Zadar to najpiękniejsze zachody słońca na świecie, tak przynajmniej uważał Alfred Hitchcock, no i chyba dużo w tym prawdy. Ten wspaniały spektakl był dla nas jak nagroda po całym dniu zwiedzania tego zachwycającego miasta w północnej Dalmacji. Zabieramy Was ze sobą.
Przeszliśmy właśnie przez jakby pierwszą linię murów miejskich i znaleźliśmy się w takim małym parku. To świetne miejsce, żeby odpocząć troszkę po podróży w cieniu. Natomiast nasz pierwszy cel to brama lądowa w Zadarze. Majestatyczna budowla, która przypomina o wielkości i świetności tego miasta. To właśnie przez nią będziemy chcieli wejść na Stare Miasto. Brama została wybudowana w XVI wieku i była główną bramą wjazdową do miasta. Wśród płaskorzeźb, które możecie na nie zobaczyć, widnieje m.in. lew wenecki, a pod nim postać świętego Chryzogona, patrona miasta. Zadar to kolejne miasto podczas naszych chorwackich podróży, w którym zobaczyć będziemy mogli zabytki wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Zaraz po przekroczeniu bramy lądowej skręciliśmy w prawo i po schodkach weszliśmy na plac Pięciu Studni.
Plac Pięciu Studni powstał w XVI wieku podczas oblężenia Zadaru przez wojska tureckie. Mieszkańcy miasta czerpali tu wodę pitną. Na placu zachowała się również wieża obronna.
Z placu Pięciu Studni wejdziemy do znajdującego się tuż obok zabytkowego parku. On rozlokowany jest na tych masywnych murach miejskich. Bardzo spokojne i ciche miejsce, gdzie w cieniu możecie sobie zrobić przerwę pomiędzy zwiedzaniem kolejnych zabytków. Zadar był miastem bardzo silnie bronionym. Tam dalej widzicie wczesne mury średniowieczne, natomiast ja teraz znajduję się w XVI-wiecznym bastionie otoczonym właśnie takimi potężnymi, wysokimi murami chroniącymi to miasto wówczas przed najazdami tureckimi.
W parku możecie podejść do korony murów miejskich i ponownie rzucić okiem, tym razem trochę z innej perspektywy, na bramę lądową. Wejdę sobie jeszcze na szczyt tej budowli znajdującej się w centralnej części parku. To zapewne są jakieś pozostałości fortyfikacji. Zamienione teraz na piętrowy ogród. Z tego miejsca bardzo fajnie widać panoramę tej nowszej części Zadaru, bo pamiętajcie o tym, że poza tą historyczną starówką Zadar to też po prostu duże chorwackie miasto. Mieszka tutaj ponad 70 tysięcy ludzi. Nad placem Pięciu Studni góruje wieża kapitańska. Tam w jego dalszej części z kolei możecie zobaczyć rzymską kolumnę. Tu z kolei pod tymi szklanymi płytami kawałek rzymskiego Zadaru, czyli historia jeszcze o kilka wieków wcześniejsza. O Zadarze mówi się, że to miasto muzeów. Jesteśmy właśnie w jednym z nich, to Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Ja jednak najbardziej ostrzę sobie zęby na Muzeum Rzymskie w Zadarze. Jestem na placu Narodni w Zadarze, czyli na Placu Ludowym. To również bardzo charakterystyczne miejsce dla tego miasta. Za mną widzicie dawny budynek Straży Miejskiej. Tutaj między innymi pobierano cła, tutaj między innymi mieli siedzibę właśnie strażnicy miejscy, którzy pilnowali porządku w mieście. Ten budynek jest bardzo charakterystyczny dla Zadaru. Z drugiej strony budynek dawny budynek Loży Miejskiej, natomiast tam budynek ratusza. Troszkę wkurzająca w Zadarze jest niestety panująca tutaj szyldoza. Te cenne, unikalne, bardzo stare zabytki poprzykrywane są różnego rodzaju reklamami. Tutaj na tej strażnicy afisz informujący o wystawie Banksy'ego, który skutecznie przykrywa dużą część tej elewacji. Natomiast tam po drugiej stronie jakieś tablice reklamujące wystawę pająków. Nie wygląda to za dobrze. No i jest mocno frustrujące dla ludzi, którzy lubią fotografować zabytki.
W tym potoku turystów ulicą Siroką idziemy w kierunku najstarszej części miasta. Tam czekają na nas prawdziwe rarytasy. Zadar został mocno zniszczony podczas II wojny światowej, także pomiędzy tymi historycznymi zabytkowymi budowlami możecie zobaczyć też takie nowsze budynki. Na szczęście one są stylizowane, także mocno nie odróżniają się od tego pięknego otoczenia. No i to jest miejsce, o którym wiem, że wciągnie mnie na najbliższych kilka godzin. Za mną katedra świętej Anastazji z dzwonnicą, na którą można się wspiąć. Tuż obok ta charakterystyczna budowla, kościół świętego Donata. Jest to kościół przedromański, absolutnie unikatowy zabytek. Dalej rzymskie forum, czyli antyczne centrum Zadaru. No i kościół świętej Marii, którego tutaj nie widać. Także zapowiada się bardzo ciekawe zwiedzanie. I oczywiście jest tutaj także Muzeum Archeologiczne w Zadarze. Tam koniecznie chcę pójść. Najpierw jednak zobaczymy katedrę. Od tej strony katedrę opanowały zadarskie babcie, które tutaj wykonują i sprzedają swoje robótki.
Romańska fasada katedry świętej Anastazji uważana jest za najpiękniejszą w całej Dalmacji. Pierwszy kościół w tym miejscu powstał już w IX wieku. Spoczywają tu szczątki nie tylko patronki katedry, ale też biskupa Donata, przeniesione z pobliskiego jeszcze starszego kościoła rotundy, zbudowanego w miejscu rzymskiego forum. Również was tam zabiorę.
3 euro za wejście do katedry, a jeśli chcecie wspiąć się na tę dzwonnicę, trzeba zapłacić kolejne 3 euro. Wchodzę, chcę pokazać wam, jak Zadar wygląda z góry. No i stąd rzeczywiście widać cały Zadar jak na dłoni. Tutaj macie panoramę Starego Miasta. To jest ta część miasta odwiedzana zawsze przez turystów. No a tam cała wielka część Nowego Zadaru. No i właśnie ludzie, którzy przyjeżdżają do Zadaru, przeważnie skupiają się, co zrozumiałe, na tej starej części miasta, nie do końca zdając sobie sprawę, że tam roztacza się jeszcze bardzo duża część tej metropolii, w której życie toczy się po prostu zwyczajnie jak we wszystkich innych chorwackich miastach.
Rzymskie forum zobaczyliśmy już z wieży, teraz przyjrzę mu się z bliska. To właśnie tutaj w czasach Imperium Rzymskiego mieściło się centrum miasta. Do dziś pozostały po nim zarysy budynków, no i fragmenty różnych części tych budowli, między innymi rzymskich kolumn. Starczy troszkę uruchomić wyobraźnię, no i można poczuć się troszkę, jakbyśmy spacerowali antyczną uliczką. Tuż przy rzymskim forum niezwykle ciekawy, bardzo stary, unikatowy zabytek, kościół świętego Donata. No i tutaj arcy ciekawa rzecz. Jeśli dobrze się przyjrzycie, zauważycie, że u podstaw tego kościoła zostały wmurowane, zostały do budowy tego kościoła użyte pozostałości po rzymskim forum, po rzymskim mieście Zadar. Być może z braku budulca, a być może zrobiono tak, żeby zachować symbol dla kolejnych pokoleń, dla nas również, że stare imperium upadło, a na jego gruzach powstało nowe. Rzymskie kolumny możecie zobaczyć też po wejściu do środka. W kościele świętego Donata nie zachowały się praktycznie żadne elementy sakralne. Symbol krzyża można dostrzec zaledwie w kilku miejscach, natomiast budowla ta w dalszym ciągu odznacza się doskonałą akustyką, dlatego regularnie organizowane są tutaj koncerty. Hop, hop. Oczywiście mówię o koncertach muzyki dawnej. Widok z tego okienka na dalmatyński krajobraz pewnie niewiele zmienił się od czasu, gdy budowano ten kościół. Kościół Świętego Donata jest częścią Muzeum Archeologicznego w Zadarze. Wejście tutaj kosztuje 3,5 euro.
Prawdziwe skarby antycznego świata czekają na nas w Zadarskim Muzeum Archeologicznym. Bilet wstępu do muzeum to 10 euro. Imperium Rzymskie w czasach swojego największego rozkwitu. My jesteśmy mniej więcej tu, w prowincji nazywającej się Dalmacja. Twarzą w twarz z rzymskimi obywatelami Dalmacji. W tym muzeum można zobaczyć rzeźby czy ornamenty z dawnych rzymskich budowli, ale też przedmioty codziennego użytku. Cesarz Tyberiusz, a tuż obok cesarz August. Jeśli widzieliście mój odcinek z Puli, tam odwiedziłem świątynię poświęconą właśnie jemu. Jest tutaj jeszcze jedna statua, niestety pozbawiona głowy. No i nie wiadomo właściwie, kogo przedstawia. Statuły te zostały wydobyte w Nin, to jest starożytne miasto nieopodal Zadaru. No i być może uda nam się również je zwiedzić.
Na zadarskiej starówce warto również zwiedzić kościół Świętej Marii zbudowany w miejscu rzymskich łaźni. My tym razem zobaczyliśmy go tylko z zewnątrz.
Zwiedzanie Zadaru było niezwykle wciągające, ale też bardzo wyczerpujące. Dlatego teraz idziemy zobaczyć zadarski zachód słońca. A podobno właśnie tutaj w rejonie Zadaru zachody słońca są najpiękniejsze w całej Chorwacji. Zobaczymy jeszcze dwie rzeczy, z których słynie Zadar. To morskie organy oraz pomnik solarny Powitanie Słońca. Sława zadarskich zachodów słońca, jak widać, dotarła nie tylko do nas. Podziwiać to widowisko przybyły tutaj dzisiaj prawdziwe tłumy.
W Zadarze morze naprawdę gra na organach. Instalacja powstała w 2005 roku. Zaprojektował ją chorwacki architekt Nikola Basić. To system rur wbudowanych w molo. Gdy fale wypełniają je wodą, wypychają powietrze, powstają wtedy jedyne w swoim rodzaju dźwięki. Posłuchajcie sami.
Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Zachód słońca w Zadarze rzeczywiście wspaniały, a przy dźwiękach tych morskich organów to z pewnością niezapomniane przeżycie. W momencie, gdy słońce schowało się za górami, ludzie tu zaczęli klaskać tak, jakby dziękowali słońcu za ten wspaniały pokaz. To jeszcze nie koniec atrakcji, poczekamy tutaj na zapalenie się instalacji pozdrowienia dla słońca. To są te solary tam gdzie nagromadzili się już ludzie, one przez cały dzień gromadziły energię, żeby teraz ją oddać w formie światła. No i to właśnie będzie to pozdrowienie w kierunku słońca. Przynajmniej w tej chwili słońce może nie dostrzec tego sympatycznego gestu ze strony ludzi, bo to ludzie właśnie szczelnie zakryli swoimi ciałami całą tę instalację. No ale spróbuję się tam jakoś dopchać, żeby pokazać wam, jak się to świeci.
Tak kończy się ten piękny dzień w Zadarze i nasze zwiedzanie. Dzięki, że byliście z nami, a jeśli się Wam podobało, nie zapomnijcie o polubieniu i subskrypcji.